Nie wszystkim wiadomo, że zabiłem Filipa Mattersa, rozwalając mu szczękę szpadlem. Pierw jednak opowiem może o mojej przyjaźni z Johnem Divneyem, bo to on pierwszy powalił starego Mattersa potężnym ciosem w kark pompką od roweru, którą zrobił własnoręcznie z żelaznej rurki. To początek powieści Flanna O'Briena, właściwie Briana O'Nolana, irlandzkiego pisarza, o którym dobrze wyrażali się Beckett i Joyce, choć nie wiadomo, nie dla wszystkich to dobra rekomendacja. A Trzeci policjant napisany został w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, a więc w czasie koszmaru wojennego. Jednak jego publikacja dopiero nastąpiła w roku sześćdziesiątym siódmym, tak, a więc rok po śmierci autora. Historię opowiada nam nieznany z nazwiska i z imienia bohater, który dopuszcza się tego krwawego czynu właśnie, którego treść poznaliśmy w pierwszym akapicie książki, a wskutek tych wszystkich wypadków trafia na policję, przydarzają mu się różne dziwne rzeczy, a w międzyczasie opowiada o ciekawych i mniej ciekawych wynalazkach i teoriach niejakiego de Selby'ego, który twierdził na przykład, że noc to nie mrok, tylko narastający gęsty pył wulkaniczny i tego typu różne dziwne historie. Cała ta powieść trąci absurdem, przyrównywana bywa do Alicji w Krainie Czarów, chociaż to nie ten typ humoru. Można się przy niej sporo pośmiać, można przy tej powieści także się sporo zastanowić nad sensem i dziwacznymi zawiłościami ludzkich dziejów. Na pewno jest to bardzo wysmakowany język, bardzo ciekawy żart, masa przypisów, która czyni z tej książki tak jakby rozprawę filozoficzno, ja wiem, fizyczną, bo sporo tu różnych teorii, jak na przykład takich, że jadąc na rowerze wymieniamy się atomami z rowerem i nigdy nie wiadomo, ile w nas jest atomów własnych, ludzkich, a na ile rower nie przejął naszą osobowość poprzez wymianę tych atomów. To może wydawać się zbyt zwariowane, ale proszę mi wierzyć, to dopiero początek tego wszystkiego, co w tej niewielkiej książeczce dzieje się na tych kilkudziesięciu, kilkuset, dwustu niecałych stronach. Dlatego zachęcam bardzo do zapoznania się z Trzecim policjantem autorstwa Flanna O'Briena. No i do usłyszenia.